Tylko zdrowe krowy są w stanie produkować mleko najwyższej jakości.
Only healthy cows produce high-quality milk. But what does it take to sustain good animal health?
Co trzeba zrobić, by utrzymać krowy w dobrej kondycji? Komfort krów to kluczowy czynnik.
Cow comfort is a key factor.
Obory projektowane przez G E A zapewniają Twoim krowom dobre samopoczucie od racic aż po głowę.
Barns designed with G E A products ensure that your cows feel good from head to hoof. It all starts with a firm footing.
Wszystko zaczyna się od solidnego podłoża.
After all, cows are professional milk producers who give their milk several times a day.
Krowy produkują mleko, które oddają kilka razy dziennie. Wprowadzenie ośmiuset kilogramów w ruch wymaga zapewnienia wysokiego komfortu i bezpieczeństwa.
That means putting up to eight hundred kilos of weight into motion. For that, they need a clean, non-slip floor that's somewhat flexible and not too hard.
Dlatego też posadzka powinna być czysta i uniemożliwiająca poślizgnięcie się zwierzęcia. Oczywistym jest, że ktoś musi posprzątać po krowach.
That somebody needs to clean up after the cows is obvious. Good lighting design is also important.
Bardzo ważne jest też, aby oświetlenie w oborze zostało dobrze zaprojektowane.
Cows are diurnal animals and like a lot of light.
Krowy prowadzą dzienny tryb życia i lubią dużą ilość światła.
They also thrive on a constant supply of cool, fresh air.
Dla prawidłowego rozwoju potrzebują stałego dostępu do chłodnego i świeżego powietrza.
Cows feel their best at temperatures between minus five and eighteen degrees Celsius.
Krowy najlepiej czują się w temperaturach od minus pięciu do osiemnastu stopni Celsjusza.
A variety of barn ventilation systems can be used to maintain an ideal climate throughout the year.
Wybór systemu wentylacji w oborze pozwala na utrzymanie idealnego klimatu przez cały rok. Każda krowa zasługuje na dobry i odpowiednio zbilansowany posiłek.
Every cow deserves a good, balanced meal, depending on whether she's lactating, not too much and not too little, but just the right amount.
Jeszcze lepiej, kiedy serwowana pasza jest świeża i regularnie podgarniana.
Even better when the feed is served fresh and is regularly pushed toward the cow.
Prawidłowo zaprojektowany stół paszowy zapewnia dostęp do paszy dla każdej z krów niezależnie od pozycji w hierarchii stada.
The generously sized feeding line provides enough space for every cow, regardless of her position in the herd hierarchy. That prevents any disruption to the herd's social harmony.
Pomaga to w zapewnieniu spokoju i utrzymaniu harmonii w stadzie.
A comfortable barn needs a suitable number of drinking devices.
Każda komfortowa obora potrzebuje odpowiedniej ilości poideł.
The fresh, clean water is frost-protected in winter, so it's wholesome and refreshing even during cold weather.
Czysta i świeża woda jest zabezpieczona przed zamarzaniem, co sprawia, że dostęp do niej nie jest ograniczony nawet w czasie zimy.
Cows drink water several times a day.
Krowy piją wodę kilka razy dziennie. W zależności od ich wieku, rozmiaru i produkcji mleka potrafią wypić od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu litrów każda.
Depending on their age, size, and milk production, a total of between fifty and a hundred and fifty liters per animal.
Krowy w czasie dnia wielokrotnie kładą się i wstają, dlatego ważnym jest, aby legowiska zapewniały wystarczającą ilość miejsca na swobodny ruch i przestrzeń dla głowy.
Cows get up and lie down several times during the day. This succeeds smoothly when the cubicle leaves plenty of room for movement and at the same time offers enough freedom for the head.
Krowy spędzają prawie połowę swojego życia leżąc.
Cows spend nearly half their time lying down.
Przeżuwając pokarm w relaksacyjnej pozycji, zapewniają sobie idealne warunki do poprawnego metabolizmu.
Chewing their cud in a relaxed state is ideal for food and water metabolism. Resting and reclining supports the flow of blood to the udders, stimulating milk production.
Odpoczynek w tej pozycji wspomaga przepływ krwi do wymienia, co stymuluje produkcję mleka.
Bedding material or cow mattresses provide a comfortable spot to lie down.
Ściółka czy specjalne materace zapewniają komfortowe miejsce do spoczynku, utrzymują ciepło i zapobiegają urazom stawów.
They conserve the heat and prevent joint injury. When it comes to milking time, the barn is extremely flexible.
Konstrukcja obory pozwala na szybką reorganizację i sprawne przemieszczanie się krów.
In just a few easy moves, the path is clear to the rotary milking parlor and the cows begin making their way towards it.
Kilka prostych ruchów wystarczy, aby krowy zaczęły podążać do karuzeli udojowej.
Movable and extendable separation fences are a welcome aid to manage daily routines for the dairy farmers.
Ruchome i rozsuwane bramki separacyjne są pomocne w codziennym zarządzaniu w gospodarstwie mlecznym.
Within just minutes, each animal steps onto the milking platform, one after the other.
W ciągu kilku chwil zwierzęta jedno za drugim wchodzą na platformę udojową.
At the rotary parlor, everything revolves around milking.
Na karuzeli udojowej wszystko kręci się wokół doju. Jest to bardzo przyjemne doświadczenie dla każdej z krów.
It's a pleasant experience for each and every cow. Animals that show signs of anything out of the ordinary during milking can be examined immediately afterwards in a special area where they can be treated accordingly.
Zwierzęta, u których zauważymy podczas doju jakieś niepokojące znaki, mogą zostać natychmiast przebadane w specjalnie wydzielonej strefie i poddane odpowiednim zabiegom. W każdym stadzie zdrowotność krowy wymaga specjalnej uwagi.
In every herd, utmost animal health is the focus of special attention. After milking, the cows head back to the stalls.
Po doju krowy kierują się w stronę swoich stanowisk.
And whether feeding, drinking, or resting, the whole herd returns to their regular routines.
Czy do jedzenia, picia lub odpoczywania, całe stado powraca do swojej dziennej rutyny.
The cattle are in best health in their feel-good barn.
Bydło, które przebywa w komfortowej oborze, odznacza się znakomitą zdrowotnością.
And to prove it, the cows match the high level of comfort by producing an equally high level of milk.
Wraz ze zwiększeniem komfortu zwiększa się poziom produkcji mleka.